Manifestacja hutników oraz wspierających hutników, górników oraz wszystkie branże energochłonne pod Sejmem przejdzie za chwilę pod Kancelarię Prezesa Rady Ministrów przeciwko rządowi Donalda Tuska, przeciwko polityce Platformy Obywatelskiej, Tuska, Trzaskowskiego i wszystkich tych, którzy niszczą polski przemysł. Wszystkie centrale związkowe, od NSZZ Solidarność, po OPZZ, po Kontrę, po Sierpień 80 protestują w obronie miejsc pracy. To wielki protest przeciwko polityce Zielonego Ładu. Wielki protest przeciwko temu, co zrobił Rafał Trzaskowski 24 października 2014, kiedy to zgodził się w Brukseli z Ewą Kopacz na drugi pakiet klimatyczny na lata 2020-2030. I to jest efekt. Tysiące demonstrujących Polaków w obronie miejsc pracy. To są właśnie decyzje Trzaskowskiego i ludzie przeciwko temu protestują. Idę ze związkowcami, między innymi z...
Idziemy na Sejm.
No jest pytanie, kiedy idziemy na Sejm. Rzeczywiście idę ze związkowcami z Nowej Huty i z Krakowa. I wszyscy tutaj, bez względu na to, z jakiego są związku, zadają proste pytanie, jakie jest rozwiązanie, żeby ten Zielony Ład odrzucić. I ja powiem Państwu, wczoraj rozpoczęła się rozprawa w Trybunale Konstytucyjnym i 27 maja jest kolejna rozprawa i mam nadzieję, że zapadnie wyrok z inicjatywy posłów, 100 posłów, między innymi ja się pod tym podpisałem, żeby uznać EU ETS, czyli te całe uprawnienia CO2 za niezgodne z konstytucją, żeby tania była energia w Polsce, żeby hutnictwo uratować, żeby uratować koksownictwo. To jest klucz. Trybunał Konstytucyjny może doprowadzić do tego, że ten cały Zielony Ład w Polsce upadnie.